Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną dzisiaj jest to i to, czyli Samsung Galaxy Watch 6 w wersji 44 mm i w wersji, ja akurat mam wersji LT, czyli tej droższej, do której można włożyć kartę SIM, ale nie włożyć, tylko tak włożyć wirtualnie, bo to jest eSIM do miniaturki. Co to się tak odbija? Piękna miniaturka będzie. Sorry, że musicie tego ryja tak oglądać. No ale dobra, przechodząc do zegarka. Co jakiś czas tak mam, jak wiecie, że kusi mnie zegarek, bo ja nie jestem fanem smartwatchy. Tak zupełnie poważnie, jakoś ten segment, ta gałąź, ten rynek jakoś mnie nie przekonuje. To są fajne gadżety, jakby nie wątpię. To jest fajny gadżet, które wyglądają ładnie, mają multum funkcji. Sam mam smartwatcha swojego Sony SWR50, który ma milion lat i działa tak sobie już pewnie. Gdzieś tam jest walnięty w szafie. I te nowe zegarki są fajne, wyglądają dobrze, działają dobrze. To już nie jest tak jak kiedyś, że wiecie, kiedyś to było tak, przesuwasz i to jest taka animacja poklatkowa, można by powiedzieć, film, a nie coś, co ma działać płynnie. Teraz jest naprawdę bardzo fajnie, to wszystko działa. O, tylko trzeba paluchem dobrze machnąć, bo nie chcę powiadomień. Wszystko ładnie działa, animacje są naprawdę spoko, płynne. Ekran jest świetny, bo ekran jest naprawdę fajny. Tutaj mamy, już pozwolę sobie rzucić okiem, tutaj mamy ekran, który ma 1,5 cala, 480 na 480 pikseli, to jest ekran Super AMOLED i on wygląda fajnie, te czernie wyglądają super, te wszystkie tarcze, bo oczywiście ja mam taką tarczę, ale tych tarczy jest od groma, one też wyglądają świetnie i jakby tutaj się do niczego nie przyczepię. To działa dobrze, to wygląda świetnie, to ma multum funkcji, bo możecie sobie monitorować oczywiście swoje funkcje życiowe, czy żyjecie jeszcze, ale zaraz do tego przejdziemy. Sporty, chociaż ja sportów nie sprawdzałem, bo jestem blogerem, youtuberem, ja siedzę w chacie i gram na konsoli teraz, a nie będę jakieś sporty uprawiał. Pfu, no właśnie. Ale sen sobie monitorowałem, bo spać lubię. Tak, ale to działa dobrze, wygląda dobrze, ma multum funkcji i to jest jakby sprzęt, który szczególnie w wersji LT może zastąpić w jakimś stopniu telefon. I to zupełnie poważnie, że powiadomienia, sprawdzenie nawigacji, jakaś tam mapa właśnie, maila, messenger, jakby Coś napisze, powiadomionko się odczyta, coś odpisze. Super, naprawdę jakby tych funkcji jest od groma. Jestem pozytywnie, no nie będę mówił, że zaskoczony, ale naprawdę dobre wrażenie na mnie to zrobiło, bo to po prostu działa dobrze. To nie są smartwatche, jakie kiedyś były, które działały tak sobie. To po prostu działa dobrze, to wygląda fajnie. Na ten duży na moje ręce też wygląda git, szczególnie, że mogę sobie ustawić tarcze różne, mogę sobie ustawić tarcze też jakieś bardziej klasyczne, wyglądające jak zegarek normalny, a nie takie fiu-bździu. Mogę sobie tam dodać jakieś potrzebne mi rzeczy, pogody, cokolwiek. O, wygląda to dobrze. Więc ja jestem naprawdę na tak. Minusem, chociaż nie do końca minusem, że jakbym brał Samsunga, to wolałbym coś z tą obracaną tarczą, bo to jednak mnie kusi obracaną kopertą, bo to wydaje mi się w ogóle game changer i najlepsza funkcja, ale ten też zegarek, mimo że tego nie ma, wygląda super, idzie, korzysta się z niego bardzo dobrze. Ale przechodząc właśnie do tego, funkcje życiowe, powiedziałem, że zaraz do tego wrócimy. Minus tego zegarka jest taki, że nie sprawdzicie, czy na pewno żyjecie, jak nie macie Samsunga, bo na przykład ciśnienie tętnicze, EKG możecie sprawdzić tylko na telefonach, jak macie telefon Samsunga. Ja nie mam, więc nie sprawdziłem sobie tego. Drugą funkcją jest to, że najlepiej, żebyście nie żyli jakoś super długo, intensywnie, bo ten zegarek nie ma potężnej baterii. I to mnie bardzo boli w smartwatchach od zawsze i od zawsze jest ten problem w wielu zegarkach. On przeważnie działał mi powiedzmy 2 dni, jedna noc, czyli jak odłączałem go jednego dnia, korzystałem, nocka, następny dzień też wytrzymał przeważnie i pod koniec dnia już musiałem go naładować, czyli ta nocka, musiałem sobie zrobić długą kąpiel, przerwę, naładować i dopiero iść spać w tym zegarku, żeby sobie monitorować ten sen. Dla mnie to jest trochę irytujące, wiem, że są smartwatche, które wytrzymują dłużej. Z drugiej strony wiem, że to też jest dość standardowy wynik jak na rynku, porównując większość konkurentów, więc taki mamy klimat trochę i ciężko się do tego super przyczepić, bo większość zegarków też ma podobnie. Ale przechodząc do meritum, bo 5,5 minuty pierdzielę tylko o tym, ale chciałem Wam się podzielić, nie? Nie no, to ważne rzeczy były, pamiętajcie. Przechodząc do meritum. Czy ja teraz odkładam pieniążki z YouTube'a i odliczam te złotóweczki? Panie Samsung smartwatchika jakiegoś? Może panie Huawei? Może iPhone'a kupię i panie Apple? No właśnie nie. Nie kupię smartwatcha, mimo że ten smartwatch jest świetny, jest bajerem, jest fajnym gadżetem, wygląda super i naprawdę mi się podobały te testy, to nie kupię ani tego, ani prawdopodobnie żadnego innego i już tłumaczę dlaczego.
Ponieważ jestem uzależniony za bardzo od smartfona. I to już tłumaczę, bo to brzmi trochę głupio, ale już tłumaczę, o co chodzi. Domyślnie jak mam zegarek, tak przynajmniej to rozumiem, przychodzi mi powiadomienie, sprawdzam sobie, patrzę, ok, ktoś napisał, odpisz mu, albo olej, albo wykasuj, cokolwiek. I tak to powinno działać, i tak to działało, bo tak starałem się korzystać, ale ja telefon mam zawsze przy sobie. Jakby rzadko są sytuacje, że telefonu nie mam. I no ja spędzam z nim pół życia. Ja wiem, że to jest złe i będę się starał z tym walczyć, bo tak nie powinno się robić, ale ja z nim spędzam monstrualną ilość czasu i mam go zawsze pod ręką, więc ten smartwatch, jakby to źle nie brzmiało, ja często i tak odruchowo brałem telefon, często ten telefon brałem szybciej niż patrzyłem na zegarek, co to przyszło. Mimo że to przyszło też na zegarek, to ja patrzyłem na telefon już tak, o, dobra. Czyli ja ten telefon patrzyłem szybciej i ten smartwatch nie dał mi czegoś takiego, że mogłem odłożyć telefon. On ma takie funkcje, szczególnie jakbym tutaj miał eSIM-a, on ma takie funkcje, że ja sobie telefon olewam i zostawiam go gdziekolwiek, wychodzę sobie na dwór i mogę sobie zapłacić, chyba też mogę, nie? Tak, chyba mogę, no. Mogę sobie dzwonić przez niego, bo dzwoniłem przez niego i też jest spoko, nawet ten dźwięk, mikrofon i głośnik są na tyle ok, że można spokojnie porozmawiać. I on może zrobić praktycznie wszystko, ale ja i tak sięgałem do kieszeni po telefon i to jest jakby duży problem. To jest duży problem dla producentów smartwatchy, że takie osoby jak ja i tak się nie przyzwyczają, bo mają ten telefon przyrośnięty do ręki. Gdyby ktoś nie miał tak telefonu przyrośniętego, jeśli ktoś nie ma tak telefonu przyrośniętego do ręki jak ja, to to może być świetny zegarek. Chociaż mówiąc uczciwie, nie wiem, czy bym wydał 1800 zł. Czy wolałbym już kupić wersję Bluetooth i mieć połączoną z telefonem? No chyba że ktoś naprawdę potrzebuje, dużo ćwiczy i chce się odłączyć od tego telefonu i sobie skonfiguruje tutaj, żeby mu nic nie przychodziły, jakieś pierdoły, tylko chce mieć najważniejsze połączenia, chce mieć monitorowanie funkcji sportowych, życiowych, to wtedy to może być dobra opcja, żeby wziąć wersję LTE. Ja muszę się go pozbyć. Trochę szkoda będzie, bo jednak fajny bajerek jest, ale jednak telefon zawsze pod ręką, więc co zrobić? A Wy co? Dajcie... Brzydzę się sobą. Dajcie lajka, <laughs> subskrypcję. Brzydzę się sobą. Ale to trzeba robić na YouTubie, trzeba. Dobrze, ale dajcie znać, co Wy myślicie o smartwatchach, co myślicie o tym smartwatchu, jeżeli go mieliście. Czy myślicie tak jak ja, czy smartwatche to jest coś dla Was, czy może to też jest jakby gadżet, który fajnie wygląda i nic poza tym? Bo nie daje Wam czegoś więcej, bo i tak macie telefon pod tyłkiem. Pozdro!